No patrzcie się, patrzcie, jak wujek Zygi się męczy. W życiu ciężki. Ciężkie życie ma. Walczę straszliwie.
No, wieczór się zrobił. Siódma godzina. Tyle mam ogarnięte. Taki kawałeczek jeszcze mi został na jutro. Już dzisiaj mi się nie chce. Jutro to rozgrabię. Ten kawałeczek ogarnę. Rozgrabię to grabiami jutro. Na spokojnie, jak będzie wszystko gotowe. I zaczniemy siać, bo teraz na wieczór siać to też nie jest dobrze, <clears throat> bo ziemia jest zimna i nasiono do zimnej ziemi dawać to też nie jest ok. No, woda mam zagrzano w konewce. Na słońcu się zagrzała, także ciepłą wodą się podlewa. Roślinki nie lubią zimnej wody. Pory jest podlana i mam nadzieję, że jutro już będzie rosła. Jakiś samolot tu grubo napierdziela. Jako to skleroza jest, byłem wczoraj po te nasiona i zapomniałem, kurde, kupić deal. To jest koperek. Jak to ogórki bez koperku, kurde, to się przecież nie nadaje. Nie? Wiem, jeszcze takie pierdoły, to są buraki te długie, te są dosyć dobre. Cukinia może wyrośnie, jakaś kapusta, kurczę, jakaś cebula. Ja jeszcze jedno, o te buraki. Jedzonko. Zaraz będę wcinał. I dostałem jako nagroda, kurde, za, za dobre te. Ktoś mi tam pisał, że się mu flaszka wypić, żeby ten, żeby przepłukać tego wirusa. Godą, to se wezna flaszka, kurde. <laughs> Nie dostałem od niego, kurde, od tego Włocha. Dobra. I teraz, jak wpieprzyłem to, to możecie mi wierzyć, kurde. Tu to mnie wirus ugryzł ostatnio. Jada se autem, miałem szyba otwarta, on wskoczył, ugryzł mnie i uciekł. Ale nie o tym. I teraz jak wtrąbolułem to, ta pizza, to wiecie, jak mi się, kurde, roboty tego, <laughs> nie? No to nie ma weny, kurde. Teraz to muszę się modlić do Boga, żeby, kurde, wziął jakoś tam zesłał kogoś, kto to przekopie. Bo nie ma weny.
Jeszcze jedno. To teraz nie są jaja, tylko to jest prawda. Jak, jak siejecie, bo nie wiem, czy kurde umiecie rozróżnić, kiedy se jaja robię, a kiedy prawda godo. Inteligentni ludzie to umią. Wiadomo. I teraz tak. <clears throat> Do pierwszego dwa tysiące dwudziestego czwartego ta cebula jest ważna. Tu są te dupsy. E, co, ale co chciałem powiedzieć? Najważniejsze jest to, że pod cebula, bo normalnie to się daje koński nawóz tam i popierdółki, takie rzeczy, nie? Ale pod cebula się nigdy nie daje końskiego nawozu. Najlepiej żadnego nawozu. Bo ona, kurde, tego nie trawi. Cebula nie musi mieć końskiego nawozu. I to nie, że to wymyślałem, tylko się dowiedziałem z odpowiednich źródeł, z taki, od takich ludzi, co się tym zajmują od lat. Mam tam z tyłu takiego sąsiada jednego. On pochodzi z, ze Szczecina. Po polsku jeszcze umie gadać, ale tak, tak sobie, tak tego. <clears throat> Takim niebieskim busem jeździ, taki dziad, no dziadek, nie, no nie dziadek, ale taki, kurczę, tego, na kumak jest. I z kobietą tam na działce rzeźbią zawsze. I powiem wam, że jak mu takie rzeczy nieraz urosną, to aż się, kurde, dziwię. Jak na sterydach, kurde. A on to wszystko kumo. Nie wali tam żadnej chemii, żadnego dupsów, tak jak ja, kurde. Ja tu też żadnej chemii, żadnych Roundupów, psikadeł, sradeł, kurde, nic z tych rzeczy. Sypania na ślimoki, jakiś popierdółek czy coś. Największa głupota. To się wszystko do ziemi dostanie i potem się zje. Jak ja mam żreć taką chemię, to se mogę jechać do supermarketu, kurde, do, do tych żywnością i tam kupić byle jakie, byle jakie g. To dwadzieścia volt ma taką mało ta. Ile tu jest w ogóle tego popierdółka? dwadzieścia zero zero dwa litra, dwadzieścia volt. Musimy to, kurde, ten. No to pachnie jak ten, jak jakiś, kurde, truskawkowy jakiś popierdółek. Hmm? Wirus przepłukany umarł w butach. To ma tylko dwadzieścia volt. No fajnie się rozeszło po tym, po krtani, aż do brzucha. No i tyle. Kurczę, jak nie mam, nie mam tego ochoty w ogóle się zabierać za te kopanie tam. No ale trzeba to pierzyństwo zrobić. No, o te ogórki mi najbardziej chodzi, nie? Chodzi mi o, o te ogórki i ten. No, że ja kurczę zapomniałem, ale i tak bym tam jak pojechał dzisiaj po ta pizza.
Dill to jest koperek, bez tego to kurde ogórki możecie zapomnieć. A mnie chodzi o to, że ja jeszcze zawsze zakisza. Tak jak trzeba. Czosnku nie było, bo czosnek też jeszcze bym potrzebował, ale czosnek to ja tam jeszcze mam parę tych kurde, nie ząbków, tylko parę, jak to się nazywa, tych cebulów całych takich wielkich. No i to tyle. Zobaczymy zaraz, kurde, wypija te piwo do końca, a potem się wezmę za jakieś kopania. Siejemy cukinia. Jestem ciekawy, ile ziarenek tam w środku jest. O kurde, grubo to tego nie dali. Zaraz wam powiem dokładnie. Patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No. Jak to teraz, kurde, tu położyć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tu damy sześć, tu damy siedem. No. Ja to zasiąłem w takim substracie. To jeszcze będzie zasypane za chwilę, jeszcze więcej tego będzie. I to sobie będzie tutaj pod dachem, bo tu zawsze jest ciepło i wiatru nie ma i tak dalej. I zasypia to tak jeszcze z dwa trzy centymetry i potem zaleja wodą. I jeszcze jedno, ta nazwa, nie? Jest Terminator, Cukinia Terminator F jeden Hybrid. Także wiecie. <laughs> Zobaczymy, co z tego urośnie.